Cześć, dzień dobry, witajcie serdecznie. Jako że na kanale mało czasu poświęcamy konsoli Nintendo Switch, to może czas to zmienić. Dlatego też przygotowaliśmy dla Was kilka fajnych growych niespodzianek gier, które ukażą się na dniach na hybrydową konsolę od Nintendo. I tak w zanadrzu mamy gry akcji, rogaliki i przygodówki dwa D. Zaczynamy. A zaczynamy od Eiyuden Chronicle Rising, gry, która musiała znaleźć się na liście. Akcja rozgrywa się w tym samym uniwersum co Eiyuden Chronicle hundred Heroes, J R P G, który został stworzony przez byłych twórców Suikodena i przesunięty na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, jeśli się nie mylę. Ale żeby umilić czekanie, twórcy wydali ten spin-off, czyli Eiyuden Chronicles Rising, nastawiony na akcję. W marcu zeszłego roku podczas przedpremierowego pokazu można było po raz pierwszy poznać się z tytułem i na tej podstawie trudno powiedzieć coś więcej. Tytuł ten na pewno oferuje ładną oprawę wizualną dwa D trzy D, dynamiczne walki, kilka grywalnych postaci, będzie można również zbudować własne miasto i co z tego wyjdzie, okaże się niebawem, bo dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Gra wyjdzie praktycznie na wszystkie platformy. Tymczasem kilka miesięcy po premierze we wczesnym dostępie roguelike'owy Source of Madness w końcu ląduje w pełnej wersji na P C i konsolach Nintendo Switch. Ta gra ma w sobie coś, co szybko przykuwa uwagę, a jest to wyjątkowa mroczna i stylizowana grafika inspirowana uniwersum Lovecrafta. Wciel się w ucznia i wyrusz na koszmarną odyseję, odkryj kosmiczne sekrety krainy Marn i wieży szaleństwa, tajemniczej cytadeli Księżyca. Czytamy na stronie projektu na Steamie. Nie tylko poziomy, ale i sami bossowie są generowani losowo. Czy to wystarczy, żeby zaintrygować graczy? Na pewno. A na domiar złego mamy wreszcie rozgrywkę, która głównie opiera się na magii i która wygląda bardzo obiecująco. Grę będziecie mogli sprawdzić jedenastego maja na P C, P S cztery, P S pięć, Xboxie One, Xboxie Series X, S, no i oczywiście na Nintendo Switchu. Tymczasem w zupełnie innym gatunku nadchodzi Flippin' Cactus. Szybka gra akcji dwa D, w której grasz kaktusem. I uwaga, w nocy do jego domu przybywa kartel narkotykowy, który porywa całą jego rodzinę. Więc jako kaktus nie możesz stać bezczynnie i nie próbować się zemścić. Flippin' Cactus wydaje się oferować bardzo dynamiczne walki, porównywalne z doskonałym Broforce. Oprawa graficzna jest oldschoolowa, z naprawdę mnóstwem efektów w szczytowych momentach akcji. Oczywiście gra polega na tym, by wszystko zniszczyć. Tytuł wygląda na pokręcony i może dlatego jest wart uwagi. Data premiery dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dostępna także na P C, P S cztery, P S pięć i wszystkich Xboxach. Rogue Lords. W Rogue Lords przyjdzie nam wcielić się w samego diabła. Tak. Władca piekieł przekonał się na własnej skórze, że dobro zawsze zwycięża i teraz za wszelką cenę chce to zmienić. W tym celu przywołuje do siebie zacną kompanię rozmaitych osobowości. Hrabiego Drakulę, Białą Damę, Krwawą Mary i Barona Samedi.
Całość rozegra się w osiemnastowiecznej Nowej Anglii, a naszym zadaniem będzie jak najsilniej dać się we znaki siłom dobra. Mamy tutaj do czynienia z grą proceduralną z turowymi bitwami, co zbliża ją do systemu rozgrywki znanego Slay the Spire i przede wszystkim można zmienić niektóre zasady gry. W końcu nie na darmo się jest diabłem, prawda? Data premiery dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Gra dostępna na P C, Xbox One, P S cztery, no i oczywiście na Nintendo Switch. Teraz wjeżdżamy z nutą nostalgii. Dungeons of Dreadrock wkrótce wyląduje na Switchu po wydaniu na P C, iOSie i Androidzie. Oprócz estetyki, która szybko przywodzi na myśl Zeldę, gra jest w rzeczywistości grą typu Dungeon Crawler z elementami gry typu puzzle w czasie rzeczywistym. Przypomina to na przykład Legend of Grimrock, ale z widokiem z góry. W grze przechodzisz kwadrat po kwadracie przez sto poziomów, walczysz z potworami, rozwiązujesz zagadki i oczywiście w miarę postępów lokacje będą coraz bardziej skomplikowane. Zarówno na Steamie, jak i na urządzeniach przenośnych Dungeons of Dreadrock zbiera bardzo dobre recenzje. Premierę ma dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Gra dostępna jest na P C, iOSie, Androidzie, no i teraz na Nintendo Switch. I na koniec mam dla Was Vesper Zero Light Edition, która pojawi się na P C i na Nintendo Switch dwunastego maja. Jest to ulepszona wersja gry Vesper wydanej w zeszłym roku. I z tej okazji studio Core Dance Interactive zaktualizowało zagadki i projekty poziomów, dodało kilka modeli, a nawet poprawiło nieco rozgrywkę. Co do reszty, ta sama historia, kolorowa i hipnotyzująca oprawa wizualna, serwująca przygody małego robota zagubionego na planecie pełnej niebezpieczeństw. W związku z tym często będziesz musiał się chować, uciekać przed obcymi stworzeniami. Gra ma swoją premierę dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dostępna jest także na P C. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że któraś z tych gier była dla Was interesująca. Napiszcie w komentarzach, która, być może już coś ogrywaliście, być może macie zamiar. Dajcie koniecznie znać, a my widzimy się już w następnym materiale. Trzymajcie się, dzięki i do zobaczenia. Cześć.